No i też jak miałeś te czterdzieści sześć lat i leżałeś w szpitalu, to powiedziałeś, że mm, myślałeś o tym, kim się stałeś i co zrobił z tobą sukces. To co zrobił z tobą sukces? Tak jakbyś miał pomyśleć.
No wiesz co, on mnie, sukces mi oczywiście, wiesz, dał takiego, ta, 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 takich, takich ciepłych piórek, tak? Ale właściwie dał mi pozornie dużo, tak?
Mhm.
Czyli to, że ja jestem akceptowany w swoich rolach przez ludzi i tak dalej. Czyli to, co powiedziałem na początku, no to zapełniało moją wewnętrzną pustkę na chwilę. Ale tam, gdzie właściwie to nie ma żadnego znaczenia. To nawet nie jest wyznacznik dla mnie jakości e, mojego grania, że, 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 że nie wiem, że ludzie mnie rozpoznają, czy coś takiego.
Mhm. No ale, bo to jednak to, to co powiedziałeś, to jest prawda.
Pewnie
No bo to nie, popularność nie ma kompletnie nic związanego z sukcesem.
tak. Nie ma.
Ale, ale mnie zastanawia, powiedziałeś o krótkim terminie, a w długim terminie co zabrało?
No na pewno zabrało mi taką, wiesz, prywatność i taką, y, takie dziew-, dziewiczość, y, wiesz, y, bardzo dużo ludzi postrzega mnie jednak przez pryzmat moich ról, a właściwie większość. I to jest problem, nie? To, to zabrało mi tą anonimowość, no to jest oczywiste, ale, ale rzeczywiście nawet osoby często z bliskiego mi otoczenia y, postrzegały mnie, czy postrzegają jako aktora filmowego, prawda, który coś tam, prawda?
Mhm.
Dlatego większość znajomości ważnych to są jeszcze znajomości z, z czasu przed, wiesz, y, aktorstwa i czy też takiego, nie wiem, tak zwanej popularności aktorskiej. To, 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 to jest rzeczywiście, to teraz jak mnie to pytasz, to sobie to uświadamiam, że to tak jest, no.
No zaufanie to jest coś takiego, co wydaje mi się, że później bardzo ciężko zbudować, bo nie wiesz, czy ktoś jest po coś.
No tak, oczywiście, że tak.
I wtedy...
No tak, tak, tak. No ja wiesz co, ja, ja jakby i tak w sumie, mimo tego, co ta popularność daje, to i tak się staram jakoś normalnie zachowywać, <laughs> wiesz, rozmawiać z ludźmi, nie oddzielać się od publiczności murem.
Mhm. Ale tak też było zawsze?
Tak, tak, chyba tak. Ja jestem jednak człowiekiem z sąsiedztwa, wiesz, nie?